No nie! Ja nie wypuszczę tego odcinka, stary.
Poprawna od...
Przytoczy mnie ten odcinek, stary, tak szczerze.
Chcesz wejść, jak ja będę mówił, dzisiaj nie ma z nami Mrożona. Został prowadzony! <laughs> Nie ma Mrożona!
O, melodia! Co ty mówisz? Prowadzący! Mój Boże!
To jest...
Cześć, Mareczko! Z tej strony Mrożon! Mrożon! W dzisiejszym odcineczku <laughs> robimy... Jaka to melodia z B D S-em, z trzema poziomami trudności. Ostatni niemożliwy, ale my to ku... zgadniemy, stary. Rozumiesz w to? Ja w to wierzę! Dobra, sprawdzamy przycisk. Zostawcie suba i lajka, Instagramka.
Dokładnie, zostawcie Instagrama.
To są same piosenki B D S-a. W ogóle się, w ogóle się, w ogóle się nie przygotowywałem do tego odcinka. To nie jest ironia, serio się kur... nie przygotowywałem, więc zobaczymy, ile będę pamiętał.
Dobra, nastawiamy zegarek. pięćdziesiąt sekund!
pięćdziesiąt sekund.
Dobra, no to trzy, cztery.
Nie, czekaj, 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 czekaj! Mentalnie się muszę przygotować. Dawaj, ratujemy ten świat, stary.
A jak oceniasz ten...
A! No nie, no dobra, no to jest easy, stary. Tego ktoś nie wie, to nie jest prawdziwym słuchaczem rapu polskiego. B D S, tytuł, Gustaw.
Poprawna odpowiedź!
No i klasa, no.
Sekunda dziewięćdziesiąt siedem.
Ile mam czasu?
Kurwa, no stary, odejmij se.
Czy dwie sekundy mi to zajęło?
Tak.
Długo.
Kolejny numer.
Nie.
Wiesz co, tak mi
A! Czemu ja drę mordę? Tutaj była jedna z pierwszych reakcji na kanale na ten numer. Tak też było easy. A, napalone funky. Ale B D S był na ficie, to to kur... jest trudniejsze, panie prowadzący.
Ale to...
No dobra, okej, nie ma problemu, stary, nic się nie stało. Dobrze, Eryk Moczko, twórcą tego pięknego utworu muzycznego.
Poprawna!
O tak, lećmy dalej.
Dobra, jesteś gotowy? Gotowy? Dobra, uwaga.
No kur... Dobra, to jest easy, stary. Eldorado, z planem B.
Poprawna odpowiedź!
Eee, mrożę!
Jedna ksywka jeszcze na tym.
No plan B mówię, z planem...
No a tak, ale, ale jeszcze stary jest ksywka, która wiesz, no... No kto, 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 kur...
Jesteś naprawdę...
wiesz, kto robił ten numer, nie?
Dims. Dims mate! Ale to, to już jakiś plusik, stary, za to.
Dobrze, plus, plus.
Plus trzy sekundy, ku... Plus pięćdziesiąt sekund dla mnie, rozumiesz to?
Plus dwa punkty do...
Ile?
Plus dwa punkty.
Tu nie ma punktów, stary. Nie no, żartuję, no nie ma żadnych plusów. Dobra, dawaj, lecimy dalej.
Dobra, łatwiejszy.
Dobra, no.
Nie ma pierdolenia.
A! Ba! Było dłużej, było dłużej, ale ten początek jest... Musiały te skrzypeczki wlecieć, stary, no głole, jest orkiestra! B D S, Janosi!
Poprawna.
Zbyt dużo emocji, stary, że co chodzi?
czterdzieści dwie sekundy.
Eee, easy, stary, easy solar.
Okej. Ostatnia piosenka z poziomu łatwego.
Powiem tak! Miałem chwilową zaćmę, ale miałeś trochę opóźnienia, jak kliknąłem i zatrzymałeś. I wleciał ten snare, kurwa, i ja już, stary, wiem, co to jest. Chłopaki nie płaczą, z taką Hemingwayem.
A jak wjeżdża, jak wjeżdża Bedi?
<laughs> Co?
No, jak wjeżdża? Początek, zanuć.
Yy, piłem browar na klatce. Powiedziałaś mi, że mnie kochasz na zawsze. No nie.
Poprawna odpowiedź! Uwaga, teraz zapowiedź tego, co będzie teraz.
No.
S B Staff kropka P L.
To była zapowiedź poziomu średniego.
Stary, zajebista zapowiedź, stary.
Zapowiedź poziomu.
Mocne! Mocne! Mocny prowadzący!
trzydzieści dziewięć sekund. Jest dobrze, ale nie wiem, czy Mrożon jest świadom tego, co go czeka.
Powódź. Puszczaj to.
Ry.
Ech. Ja pierdolę. Ja wiem, co to jest, kurwa. Ja pierdolę, jak to się nazywało, stary. Nie, no kurwa, no tak dobrze, czekaj. Wiem, czekaj, wiem. To jest stara nuta. Ja pierdolę.
To jest, stary, jeden z takich najbardziej...
Ty, a ty nie możesz podpowiadać, albo podpowiadaj mi, dobrze, stary, lecimy z tym gównem. <laughs> Dobra, zostawmy to na potem. Ale ja wiem, co to, ja wiem, co to jest, tylko muszę sobie to przypomnieć, stary tytuł.
A, ja wiem, że ty wiesz.
Lecimy dalej, stary, ja do tego wrócę, stary.
Lecimy dalej. Trzy, cztery.
Co to kurwa jest? Dobra, stop, kurwa, bo tracę czas. Ja pierdolę, co to jest? Ja nigdy nie słyszałem, stary, takiego wejścia B D.
To jest, to jest chuj znany numer. Chuj znany numer.
No Jezu Chryste, o chuj, to był jakby...
Znaczy to jest trochę mylne może, że, ale ogólnie numer jest chuj znany.
Tak, ale...
Jak puszczę ci do dalszego momentu, to sobie strzelisz na pewno.
O, to jest, wiesz, to złamanie zasad, stary, tak nie można.
Znaczy nie, doszedłem do tego momentu i teraz się zaczną słowa, więc...
Dobra, a to chyba też zostawię na potem, ale dosłownie, stary, z niczym mi się nie kojarzy to wejście takie na tunie, jakby to była jakaś ballada, stary, o wakacje. <clears throat> Oj, przepraszam, o wakacjach. Dobra, dawaj kolejny.
Cztery.
Nigdy nie pozwolę być rodzinie głodnej.
Dobra, stop.
Nie, nie byłeś gotowy na takie rzeczy, powiedz.
Pierdolę tą zabawę, kurwa, nie znam tego. Ja żeś mi dał, kurwa, widy na jakiegoś z***a, który, o, fan Bedoesa, stary. Nie, no kurwa. Nie znam tego, stary. Już są słowa, ja nie słyszałem tego, to jest jakiś starszy numer. Ja bardziej Bedoesa zacząłem słuchać od opowieści z Doliny Smoków.
To nie ma szans, że to zrobisz.
<laughs> Ja wiedziałem, stary, że ty mi to zrobisz.
Petardę dopiero na koniec przygotowałem, to...
No kurwa, chłop, jeszcze jakiś niemożliwy utwór na koniec dał.
To jest... To jest, to jest... No jesteś postawiony pod płotem, że tak powiem, pod ścianą.
O, dawaj następny.
Następny ry.
Mogę wszystko stracić.
Start. Ja wiem, wiem, wiem. Myślę o tym, co będzie, jak słyszę gang, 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 gang. I kurwa, jak to, jaki to, to miało tytuł, stary? Czekaj, to jeszcze nie jest moja odpowiedź. Ale czy to nie jest napad na bank? Napad na bank. To, no, no, bank. Ej, dobra, jak źle odpowiem, to co się dzieje?
Teoretycznie powinieneś odpaść, ale myślę, że...
Myślę o tym, co będzie. W ogóle ten numer w jakiejś piosence na YouTubie po teledysku leciał jako snippet po jakimś numerze. I głównie z tego go pamiętam, bo jakoś bardzo tego numeru nie katowałem, dlatego też nie pamiętam tytułu.
Zanuć sobie to jeszcze raz i ci przyjdzie tytuł do głowy.
Gang, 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 gang. Gang! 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 To trzy razy gang, tak? Yeah! Jest! Dobrze! Kurwa.
Zgadłeś, sam zgadłeś.
No sam! No sam, stary, to była mocna podpowiedź, ale zgadłem.
Zostały ci trzy numery jeszcze z kategorii średnie i jeden numer...
Niemożliwy. Tak, niemożliwy utwór. dwadzieścia jeden sekund. Niemożliwe, się boję tego numeru.
Ja ci nie mogę puścić od, od nowa znów, bo ich nie zgadniesz. Puszczę ci po prostu dalej, kontynuację, tam gdzie skończyłem.
Nie, kurwa, nie jestem stary ci.
No dobra.
Dawaj, stary, niemożliwy. Dawaj niemożliwy, ja chcę go przynajmniej początek usłyszeć.
Niemożliwy?
Tak, ja chcę przynajmniej początek usłyszeć.
Ale się zesrasz.
No ja kurwa, to odjebałeś, stary, dobra, dobra.
Dobra, zesrasz się stary jak chuj. Jesteś gotowy?
Tak.
Otworzyła swojego ryja, weź nie otwieraj.
Co to kurwa jest? Nie otwieraj ryja B D S.
Przegrałeś grę. Nie ma takiego numeru.
Koniec? Żartowałem, to oczywiście był żart, nie była odpowiedź. Okej, okej, wracamy do pierwszego, którego opuściłem, bo ja tam tego na pewno znam. Mamy siedemnaście sekund, dobrze. O, na easy, kurwa.
Ry. dwanaście sekund ci zostało.
To też chłopaki nie płaczą, kojarzę, ale to nie jest to. Ja znam ten wstęp jak chuj, no czemu mam takie zaćmienie mózgu, stary, teraz? Żeby było się przygotować, kurwa.
To jest stary... Mogę ci podpowiedź zrobić taką, że to jest Kubi producent i to jest stary z płyty Kwiat Polskiej Młodzieży.
To się domyślam. Okej. Jakbyś puszczał cokolwiek, stary, z opowieści z Doliny Smoków, to kurwa bym wszystko wiedział, nie? Mm. Przychodzi mi na myśl jeszcze Gady, ale ja nie wiem, czy taki był wstęp do Gady. Możliwe, że nie. Dobra, lecimy z tym utworem, co gadałeś, stary. A dawaj ten, co powiedziałeś, że jak posłuchałbym do końca, to bym już wiedział, jakby, jakby weszły słowa. A dawaj ten.
Ry.
Kubi, słyszałem wiele głosów, śmiech i płacz. Poznałem
Nie znam tego. Kurwa, że wziął same te stare numery. Chuj, pierdolę to.
To jest chuj znane, chuj znane.
Pierdolę ten, kurwa, jaka to chujoza, kurwa. Pierdolę to. Nie, stary, nie, kurwa, nie wiem. To nie jest znane, bo tego nie znam, stary.
To jest chuj znane.
No to dobra, B D S napad na bank.
Tak, ale nie ten.
Ale co nie ten, tak? Czyli to jest to?
Ale nie ten numer.
Jak to? No to kur... ten czy nie ten numer?
<laughs> Nie ten numer.
<laughs> Czyli jest napad na bank tutaj?
Jest. Jest tak, ale to nie ten numer.
No kurwa, to żeś mi stary zdradził numer. To pomyliłem się i jebać, nie zgadłem.
Dobra. I lecimy ósmy. Ry.
Nigdy nie pozwolę być rodzinie głodnej. Razem z całym składem tu zrobimy forsę.
Zostaw. Ile mi zostało mi sekunda? Tego też nie znam, to jest jakiś dużo starszy też numer. Nie chcę być głodny. B D, B D S nie chce być głodny.
Dobra, podpo, podpo, podpowiedź stary jest tam Zui.
I zajebista podpowiedź, stary. Nie wiem.
No jeden numer był z Zui.
Kurwa, nie słuchałem żadnego numeru z Zui, stary. Z B D S-em. Pas. Nie zgadłem, jest X stary. Dobra, nie, mów co to jest, stary, bo już i tak przypałem w chuj. Mów co to jest.
Na, na, na.
Jakie kurwa, no, no, no.
Słuchaj dalej.
Dwa, jeden, jeden, pięć, my zrobimy hajs. Jak ją poznam, to zabieram jej rękę.
Dobra, stary, ja jestem fanem B D S, ale gdzieś od dwa tysiące osiemnastego, kurwa, no.
To to było siedemnaste chyba.
No właśnie, stary. Ja nie, nie słyszałem nigdy tego numeru.
Dobra.
Jeszcze mam sekundę.
Niemożliwe zostało.
A później jeszcze raz ten... No to <laughs> dawaj szóstkę.
Szóstka.
Szóstka, no.
Trzy, cztery.
Ona patrzy na mnie szepcze. Ja pierdolę, nie! Nie! Kurwa mać, kurwa.
Przepraszam, sorry. Nie chciałem w ciebie rzucić. Ja pierdolę, kurwa, jestem debilem, stary. O mój Boże, znam to, no, skądś kojarzę, kurwa. Piąta pięć, stary, jeb... znaczy kochana. Stary, to powinienem od razu zgadnąć.
No tak.
Nie, nie, dobra, stary, mnie, mnie przytłoczył, przytłoczył mnie ten odcinek, stary, tak szczerze powiem.
Ale zostało jeszcze pięćdziesiąt sekund!
Przy...
Dodatkowo.
Ja już nie chcę. Ja się przygotuję bardziej na następny raz.
Dobra, piąta pięć, to zgadłeś, dobrze.
Dobra, do...
I siódemka.
Śmiech i płacz. Poznałem wiele osób, których nie chcę znać.
No i dalej nie wiem, co to jest.
Bo jestem, bo jestem, bo jestem, bo jestem biały i młody.
Ja pierdolę. Ja nie wypuszczę tego odcinka, stary. Ja nie wypuszczę tego odcinka.
No.
No kurwa, oczywiście, że to znam, ale...
Ty jesteś kurwa, no nie jakiś śpiewnik.
Co ty mówisz? Tylko ten początek, stary, no nie...
No i no bo początek był...
Wiadomo, że to znam, nie słuchałem tego, jakoś nie katowałem tego, ale znam.
No wiem, wiem, wiem. Ale jakby z tej, z tej... Wiem, ale to jest podobne do, do, do napad faktycznie.
To...
To jest podobne do napad.
To jest podobne na napad, ale nie katowałem tego aż tyle, żeby ten początek tak zapamiętać. No to refren to wiadomo, że stary, biały i młody.
No ale jak puszczę refren, to jest w refrenie tytuł, nie?
Wtedy by było na, na łatwe, nie?
Chyba, że bo, bo jestem...
A ten niemożliwy to już...
Ale to jest najmocniejszy...
Nie. To będzie coś, co znam.
Dobra.
To się zesram tu.
Akurat to wątpię, że znasz. To jest już taki creme de la creme. To jest takie stary...
Dobra, stary, da, nie, to już koniec, stary, bo to nie ma znaczenia, stary.
To jest dla fa fanów...
To już, to już nic, nic nie pomoże, stary.
Żyła swojego ryja, weź nie otwieraj ryja, proszę nie otwieraj ryja, już mnie w głupia c***a, proszę nie otwieraj ryja, weź nie otwieraj ryja, w ogóle nie otwieraj ryja.
<laughs> Dobrze, już zamknę ten mordę, dobrze, o to ci chodziło?
Jesteś średnia z ryja, ale głupstwa nie ukryję nawet się, czyja to świnia jest.
Nie.
Weź nie spinaj się, to przecież są żarty.
Weź ją. Dobra, robimy reaction wideo, dobra.
Nie mówię ci kocham, to żebyś zrobiła mi laskę, ale jak mi jej nie zrobisz, to będziesz dzwonić po taksę.
Okej. Mocne słowa. Ja dole.
Jesteś słodkim, że byłaś całkiem niezła.
Ja, ej, stary, są mocne punchliny, stary. No jest bezkompromisowy.
Słuchaj, słuchaj. A jest naprawdę urodziwa.
To jest tytuł Piękna Lala?
Nie, nie, nie. Dalej jest tytuł. Bo to jest Betty Cooke White. I to jest stary...
Jest to na pewno stary utwór o zawijaniu lasek na chatę i uprawianiu z nimi miłości.
To jest akurat jedyny numer, którego nie ma na Spotify'u. On jest, naj, on jest, naj, jest trochę kontrowersyjny, ale...
O fuck. No specjalnie, że mi wyjechał film.
Ale nie, nie jest wcale taki y, stary jak tamten. W sensie, to jest chyba właśnie dwa tysiące siedemnaście jakoś.
No dobra, tytuł stary.
Czarownica. siedem lat temu.
Dobra, stary, nie, pierdolę.
dwa tysiące siedemnaście.
Pierdolę ten kurwa, jaką tą kozę. Wyjebane w to mam. Dzięki za oglądanie! O! Stary, ty mnie rozjebałeś tym kurwa.